Instrukcja montażu karnisza errano pojedynczego w wersji ściennej. Do montażu karnisza potrzebne nam będą wiertarka, miarka, śrubokręt, klucz imbusowy, który znajdziesz w zestawie, ołówek, reszta części znajduje się w komplecie.
Zaczynamy od montażu wsporników. W pierwszym kroku wyznaczamy miejsce pod kołki mocujące dla wspornika.
Wsporniki powinny być zamontowane siedem do ośmiu centymetrów od górnej krawędzi okna oraz dziesięć do dwunastu centymetrów od bocznej.
Wsporniki muszą być rozmieszczone symetrycznie.
Przy wyznaczaniu miejsca na kołki mocujące pomocna nam będzie blacha mocująca wspornik karnisza, której przyłożenie umożliwi dokładne rozplanowanie otworów. W wyznaczonych miejscach wiercimy otwory pod kołki mocujące. W otworach umieszczamy kołki rozporowe. Następnie mocujemy blaszkę ze śrubami mocującymi wspornik karnisza. Nasuwamy maskownicę i wspornik karnisza na trzpień blachy mocującej. Zabezpieczamy go wkrętem przed przesuwaniem. Na wspornikach układamy profile z żabkami. Po regulacji położenia zabezpieczamy profile przed przesuwaniem śrubami zaciskowymi. Na każdy z końców profili nakładamy po jednym zaczepie z żabką mocującą tkaninę. Na koniec nasuwamy ozdobne końcówki. Każdą końcówkę zabezpieczamy śrubą dociskową. Na sam koniec przypinamy tkaninę i możemy się cieszyć estetycznym i solidnym produktem marki Karnix.